13 kwietnia. Żywot świętego Hermenegilda, króla i męczennika. Żył około roku pańskiego 586. Król Westgotów w Hiszpanii, imieniem Leowigild, heretyckiej wiary ariańskiej, miał z żony swej Teodozyi, która była katoliczką, dwóch synów, Hermenegilda i Rekhareda. Tych matka pragnęła wyćwiczyć w wierze swojej, choć byli ochrzczeni po ariańsku. Na nieszczęście Pan Bóg zabrał ją rychło ze świata i obaj bracia dostali się pod opiekę macochy, niewiasty złej i arianki. Król oddał starszemu synowi koronę i rządy nad Sewillą, a za żonę dał mu Ingondę, córkę króla frankońskiego. Ta była katoliczką, ale macocha umyśliła przeciągnąć ją na arianizm, zaczem niczego nie zaniedbywała, by młodą panią odwieść od prawdziwej wiary. Zrazu udawała wielką życzliwość i miłość, a gdy to nie prowadziło do celu, poczęła z niej szydzić, na ostatku dokuczać okrutnie. Królewna zniosła to wszystko cierpliwie, nie przestając modlić się za męża, by mu Bóg dał łaskę prawej wiary. Jakoż Hermenegild, patrząc na cierpliwość i niezachwianą wiarę swej cnotliwej małżonki, wyrzekł się błędów ariańskich i wrócił na łono kościoła. Rozgniewał się o to srodze ojciec, a wyzuwszy się z uczuć ojcowskiej miłości, synowi odebrał tytuł królewski i obległ go z licznym wojskiem w stolicy. Katolików prześladował, wtrącając do więzienia biskupów i kapłanów i zabierając im dobra kościelne. Hermenegild widząc, że niepodobna sprostać przemocy, z 300 wiernymi panami uciekł tajemnie do warownego miasta Ossate. Ale ojciec zdobywszy i tę warownię spalił ją. Hermenegild szukał ratunku w kościele, do którego się schronił. Ojciec kazał mu przez brata Rekhareda powiedzieć, że mu wszystko przebaczy, jeżeli dziś przyjdzie i będzie prosić o łaskę. Królewicz, nie myśląc o zdradzie i o złamaniu przysięgi, bo ojciec oznajmił mu to pod przysięgą, wyszedł z kościoła, rzucił się ojcu do nóg, błagając o odpuszczenie. Ale wiarołomny ojciec kazał syna okuć w ciężkie kajdany, wrzucić do ciemnej wieży, póki by się wiary katolickiej nie zaparł. Hermenegild wolał wycierpieć wszystkie męki, niżeli wiary odstąpić, prosząc zarazem Pana Boga o łaskę wytrwania. Próżne były usiłowania i obietnice ojcowskie, próżne groźby, na które Hermenegild zwykł mawiać: Ojcze mój, nie zapomnę nigdy dobroci Twojej i powinnej Tobie czci i miłości, ale za koronę ziemską nie chcę i nie mogę postradać korony niebieskiej i gotowym życie utracić, aniżeli się Bogu mojemu sprzeniewierzyć. Gdy nadeszły święta wielkanocne, ojciec do syna zamkniętego w więzieniu wyprawił jednego biskupa ariańskiego, który mu miał po raz ostatni oznajmić wolę królewską, i to ułaskawienie, pod warunkiem wyrzeczenia się wiary katolickiej. Hermenegild taką mu dał odpowiedź: nigdy za królestwo ziemskie nie wyrzeknę się królestwa wiekuistego, nigdy też duszy mojej nie zmarzę odstępstwem.
Wstydź się, że w szatach pasterza dusz wiedziesz lud na zatracenie. Leowigild tą odpowiedzią do żywego dotknięty, wydał wyrok śmierci na własnego syna i w sam Wielki Piątek kazał mu ściąć głowę. Niedługo po dokonaniu tej zbrodni król i ojciec bezbożny srogo był prześladowany zgryzotami sumienia, a umierając prosił świętego Leandra, biskupa, żeby młodszego syna Rekkareda w wierze katolickiej wyćwiczył. Ten też nawrócił się wraz z całym ludem. Nauka moralna. Zauważyć tu winniśmy dziwną zatwardziałość Leowigilda, który uznawszy, że wiara katolicka jest prawdziwie boską, jednakże się do niej nie skłaniał, a to z obawy ludności ariańskiej, która gotowa by go była tronu pozbawić. Przeniósł wielkość doczesną nad wielkość wieczną, chociaż dokładnie o tem był poinformowany. Łatwo heretyków przekonacie, przemawiając do ich rozumu, ale przełamać ich uporu nie można. Heretycy nawet chętnie lubią słuchać wywodów wiary katolickiej, ale cóż z tego, kiedy na próżno, żaden się tak łatwo nie przekona, a tem więcej nie porzuci swych błędów. Grzesznik opuszczony od Boga może powstać, ale tylko za łaską Boga, ujrzawszy jedno figowe drzewo przy drodze, przyszedł do niego i nie znalazł nic na niem, jedno tylko liście, i rzekł mu, niechaj się nigdy z ciebie owoc nie rodzi na wieki. I uschła zaraz figa. A ujrzawszy uczniowie dziwowali się, mówiąc, jakoć natychmiast uschła? A odpowiadając Jezus, rzekł im, zaprawdę, powiadam wam, jeśli byście mieli wiarę, a nie wątpilibyście, nie tylko to z figowem drzewem uczynicie, ale też, gdybyście górze rzekli, podnieś się, a rzuć się w morze, stanie się. Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział 21, wers od 19 do 21. Tu Zbawiciel przyrównuje heretyków do uschłej figi, którą przeklął, ponieważ nie rodziła owocu. Biada, jeśli czas przeklęcia minie i drzewo uschnie. Wtedy owocu wydawać nie może i bezużytecznie zawadza na świecie. Święty Hermenegild był poprzednio heretykiem i tylko za staraniem katolickiej swojej małżonki wrócił na łono Kościoła, za co nawet poniósł śmierć męczeńską. Mamy tu godny naśladowania przykład dla wszystkich niewiast, ileż to dobrego zdziałać może pobożna małżonka. Jeśli nikomu, to jej zapewne uda się sprowadzić męża na drogę cnoty. Jej przykład, cierpliwość, łagodność i napomnienia są środkami, które męża zdolne do prawdziwej wiary nawrócić i w niej umacniać. Także i żony niech będą poddane mężom swoim, aby też, jeśli którzy nie wierzą słowu, przez wspólne z żonami mieszkanie bez słowa pozyskani byli, obaczywszy czyste w bojaźni obcowanie wasze. Pierwszy list świętego Piotra, rozdział 3, wers 1. Modlitwa. Boże, któryś świętego Hermenegilda męczennika Twojego nauczył przekładać koronę niebieską nad ziemską, spraw, pokornie prosimy, abyśmy za jego przykładem ziemskimi dobrami gardząc, o wieczne się starali. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi po wszystkie wieki wieków. Amen. Kochani, kilka ogłoszeń. Jeżeli jeszcze nie należysz do grona członków Nauk Katolickich, link do zapisu znajdziesz w opisie filmu.
Już 14 kwietnia w Warszawie odbędzie się Narodowy Marsz dla Życia. Zachęcamy do zarezerwowania tego terminu i uczestnictwa w marszu. Jeżeli jednak będziesz wtedy bliżej północy, to zachęcamy do uczestnictwa w Marszu dla Życia w Szczecinie. Z ciekawostek, ten marsz ma miano największego marszu dla życia w Polsce. Uczestnictwo w marszu jest dziś bardzo istotne, gdyż sami wiecie, z jakimi propozycjami wychodzą niektóre partie polityczne. Dlatego zróbcie wszystko, co możliwe, aby uczestniczyć w jednym z tych marszów. A jeżeli niestety nie uda się wam uczestniczyć fizycznie, to odszukajcie te marsze w mediach społecznościowych i zacznijcie je promować, zapraszając do wydarzenia, udostępniając grafiki i informacje związane z jednym czy z drugim marszem, a także rozpowszechniając transmisję live w dniu marszu. Zachęcamy do przekazania swojego 1,5% podatku w 100% na nauki katolickie. Dane do przekazania podatku oraz darmowy program do rozliczenia znajdziesz w opisie filmu. Dziękujemy wszystkim darczyńcom, to dzięki Wam nauki katolickie mogą tworzyć więcej treści. Przypominamy, że za każdego darczyńcę odprawiana jest msza święta. Dziękujemy za Wasze wsparcie i modlitwę za pana Jordana Petersona. Przez cały rok będzie odprawiana msza święta w intencji jego nawrócenia. Jeżeli podobają Ci się treści nauk i pomagają Tobie w codziennym życiu, możesz nas wesprzeć dobrowolną jałmużną. Opcję przekazania jałmużny znajdziesz w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia, zapisania się i rozliczenia 1,5% podatku znajdziesz w opisie filmu. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij te nauki do znajomego.